Polska jest największym beneficjentem wojny na Ukrainie. I bardzo dużo zawdzięczamy Ukraińcom, chcąc nie chcąc, bo po pierwsze utrzymali się w wojnie i wiążą armię rosyjską. Byłoby to zupełnie inaczej, no tak jak w grze, którą teraz robimy, jest scenariusz, gdy Rosjanie od razu pokonują Ukrainę i od razu widać, jakie jest ciśnienie na Polskę. My tego ciśnienia nie mamy, a po drugie, no, napływ Ukraińców do Polski spowodował ogromny napływ kapitału ludzkiego i kapitału finansowego. I w ogóle ludzie mają takie przekonanie, Polacy nad Ukraińcami, Niemcy nad Polakami, Francuzi nad Niemcami. Kto bardziej na zachód, ten się czuje jakiś lepszy. Nie zawsze tak to działa, okay? I w tym przypadku też tak to nie działa. Długoterminowo moim zdaniem niemożliwe jest dogadanie między Chinami a USA.
Czyli będzie zwarcie.
Albo któreś z tych państw szybko upadnie, w sensie rzuci ręcznik na ring, albo będziemy mieli wojnę. Modele, które mamy w Strategy and Future, przewidują, że jeżeli Europa podporządkuje się amerykańskiemu widzeniu wojny technologicznej, handlowej i finansowej, to będziemy mieli wielką eskalację w świecie, dlatego że Chińczycy nie będą mieli wyboru, tylko obnażyć brak istotności gwarancji bezpieczeństwa amerykańskiego. Będziemy mieli wielką eskalację i może doprowadzić do wojny na Pacyfiku. To znaczy, to moim zdaniem Europa ma klucze do tej sytuacji. Europa nie powinna prowadzić polityki identycznej jak Stany Zjednoczone w tym zakresie.
No to w takim razie jak ty postrzegasz te ostatnie działania Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej? Powiemy, że wojna celna Donalda Trumpa, no, <laughs> Komisja Europejska, Ursula von der Leyen wręcz się migała od tego, żeby zareagować odpowiednio. W Polsce, tutaj nad Wisłą, nasz, zwłaszcza ten opozycyjny establishment, cały czas wierzy, że Amerykanie nas uratują od wszelkiego zła. To jak Europa ma się zachować?
Europa powinna inaczej się zachowywać niż Stany Zjednoczone i demonstrować strategiczną jednak autonomię w tym zakresie, bo inaczej Chińczycy naprawdę mogą doprowadzić do sytuacji, że będziemy mieli wojnę światową. I przypomnę tym, którzy merdają radośnie z tego powodu ogonem, są głównym producentem dóbr na świecie. I wojny kinetyczne wygrywają główni producenci dóbr na świecie. Okay?
Którzy do tego jeszcze mają klucz do tych metali ziem rzadkich, które są składowymi do budowy między innymi wyposażenia wojskowego.
Tak. I więc naprawdę problem z Europą jest rzeczywiście, że nie ma jednego ośrodka decyzyjnego, że jest rozbijana, że każde państwo sobie, że jest biurokracja, że Unia jest dysfunkcyjna pod tym względem i niestety to są bolączki, które mogą uniemożliwić Europie zajęcie takiego stanowiska, które by zapewniło, że będziemy mieli pokój w świecie. Nigdy w historii świata nie mieliśmy jeszcze do czynienia z czymś takim. Mamy globalną gospodarkę. Na przykładzie metali ziem rzadkich widać, że powiązaną w globalnym łańcuchu dostaw I dwa państwa, jedno, które kontroluje przepływy finansowe świata, czyli Stany Zjednoczone.
I są naszymi dostarczycielami bezpieczeństwa.
Tak. I drugie supermocarstwo, które kontroluje główne łańcuchy produkcyjne świata, poszły na zwarcie, kto jest ważniejszy i kto komu może robić więcej krzywdy. I muszę powiedzieć, że nigdy na taką skalę nie było takiego doświadczenia, więc nie mamy tutaj mapy drogowej, jak to się może potoczyć.
A zimna wojna to nie jest...
To jest przerażające. Ja uważam, że nie będzie zimnej wojny tym razem. Przesilenie będzie dużo szybsze niż w czasie II wojny światowej i pierwszej. W ogóle trwa już wojna systemowa, dlatego że teraz musi być rozwód dokonany, dlatego że jesteśmy związani z sobą. Nie da się... Zimna wojna zadziała się w momencie, gdy Związek Sowiecki był wojskowo w Europie, ale gospodarczo był oddzielnie i otoczono go murem. Tak?
Dobrze, to jaki jest potencjał militarny Chin? Bo my nadal dziś postrzegamy Stany Zjednoczone jako potęgę militarną numer 1. Jak wygląda w takim razie budowa potencjału chińskiego?
To też jest niejasne. Po prostu jest to niejasne, a zwykłe miary, które znamy z przeszłości, się nie stosują. Po pierwsze, o potencjale nie decyduje liczba już żołnierzy. Chińczycy mają najwięcej. O potencjale bardzo trudno jest wymierzyć doświadczenie bojowe, bo na pewno Amerykanie mają znacznie większe niż Chińczycy, którzy od kilkudziesięciu lat nie prowadzili wojen. Z drugiej strony armia ukraińska wytrzymała Rosjan, którzy mieli większe doświadczenie. Wydaje się, że na dłuższą metę liczy się potencjał produkcyjny.
Automatyzacja tej wojny?
No, plus kto jest największym producentem stali, dronów, IT, ma odporność społeczną, jeżeli byłaby długa wojna, tak?
No to po co Chińczycy robią te niszczyciele na oceany? Mówi się, że oni nie wykluczają, zwłaszcza Stany Zjednoczone nie wykluczają jakiejś blokady cieśniny Malakka, tam też przecież Tajwan.
No po to, żeby właśnie Amerykanie nie założyli odległej blokady. Na Malace, na cieśninach indonezyjskich, na drugim i pierwszym łańcuchu wysp. Do projekcji siły, ale w regionie. Chińczycy jednak nie przesadzają z tą globalną projekcją siły, tylko chodzi im o panowanie wewnętrznych wód pierwszego i drugiego łańcucha wysp. Jak się spojrzy na mapę, to mamy pierwszy i drugi łańcuch wysp. Jest Japonia, Tokio, Japonia, Okinawa, Tajpej, czyli Tajwan, Filipiny. To jest pierwszy łańcuch wysp. Drugi łańcuch to jest wschodnia Japonia i Karoliny, wyspy, by the way, i Guam, tak?
Tak, Guam. Dobrze, to jeśli na przykład ktoś z naszych widzów ogląda to i sobie myśli, co mnie interesuje jakiś konflikt pomiędzy Chinami a Amerykanami, niech tam się naparzają na Pacyfiku, to tutaj przytaczam wpis Jakub Jakubowski. Obecna eskalacja pomiędzy Ameryką a Chinami to świetna wiadomość dla Rosji. 1. Im gorzej między Amerykanami i Chińczykami, tym bardziej jest Chinom Rosja niezbędna. 2. Chińskie restrykcje uderzają również w europejskie zbrojenia. 3. Surowce z Chin i tak trafią zapewne do Rosji, bo Pekin widzi interes w rosyjskiej agresji. Czy to jest prawda?
Tak, to jest prawda.
Dlaczego?
Dlatego, że Chińczycy nie pozwolą sobie na bycie okrążonymi przez amerykańskie restrykcje.
Więc przerzucą ciężkość tego zainteresowania tutaj na Europę?
Nie pozwolą sobie... Nie, po prostu utrzymają Rosję w grze, dlatego że Rosja jest jednym z głównych producentów surowców na świecie i żywności. I Chińczycy nie mogą sobie pozwolić, żeby być okrążonym też przez to, że sflipowali się Rosjanie na rzecz Amerykanów, to co próbował zrobić Donald Trump. Chińczycy powinni byli również i powinni nadal zabiegać o Europę, żeby nie była wasalem strategicznym Stanów Zjednoczonych. Nie robią tego niestety w ostatnich miesiącach, albo dlatego, że mają krótkowzroczną politykę, albo dlatego, że uznali, że to jest lost case, <laughs> że Europejczycy i tak są nie do ogarnięcia, bo są jak dzieci we mgle. No i
A są Europejczycy jak dzieci we mgle? Polska też jest jako dziecko we mgle, ty tak to oceniasz?
tak uważam, że Polska w dużej mierze jest niestety dziecko we mgle, które nie rozumie, o co chodzi w tym starciu chińsko-amerykańskim.
Ale czy my rozumiemy na przykład to, że Rosja jest dla nas zagrożeniem?
W świecie politycznym. Tak, rozumiemy. Myślę, że to akurat rozumiemy bardzo dobrze. Ale nie rozumiemy,
Ale jest coraz więcej antyukraińskich nastrojów, jest coraz więcej takich prorosyjskich wyrazów.
Nie wiem, czy jest coraz więcej prorosyjskich.
W infosferze jest potężny wzrost.
Na pewno jest dużo antyukraińskich. Wynika to z niezrozumienia z tej sytuacji i powiem brutalnie, że jeżeli to się mierzy miarą geopolityczną, czyli uzyskania siły w trakcie konfliktu, to Polska jest największym beneficjentem wojny na Ukrainie. I bardzo dużo zawdzięczamy Ukraińcom, chcąc nie chcąc, bo po pierwsze utrzymali się w wojnie i wiążą armię rosyjską. Byłoby to zupełnie inaczej, no tak jak w grze, którą teraz robimy, jest scenariusz, gdy Rosjanie od razu pokonują Ukrainę i od razu widać, jakie jest ciśnienie na Polskę. My tego ciśnienia nie mamy, a po drugie, no, napływ Ukraińców do Polski spowodował ogromny napływ kapitału ludzkiego i kapitału finansowego. Polska jest beneficjentem. Nie wiem, jak gospodarka polska by stała bez tego, więc... Ale oczywiście ludzie, emocje, prawda, tak. Politycy grający na tych nutach i tak dalej. Wystarczy posłuchać tego, co mówił premier Morawiecki, który był premierem, gdy to się działo. Jakie statystyki są gospodarcze z tego powodu.
No, ja nie chcę nic mówić, ale prezydent Andrzej Duda też wiele mówił, kiedy był prezydentem.
I to powinno zamknąć temat.
Potem jak przestał być prezydentem, to mówił, że jednak Zełenski miał jakieś niewyobrażalne oczekiwania i nie szczędził mu krytyki.
Myślę, że prezydent Duda nie wie, myślę, że prezydent Duda, jak go słuchałem na ten temat, nie rozumiał, w jakiej znalazł się sytuacji. To chcę dobitnie powiedzieć. Najbardziej prezydent Duda powinien się zastanowić drugi raz, zanim zadzwoniłby jeszcze raz do Zełenskiego, zaraz po awanturze w gabinecie owalnym, namawiając go do dogadania się z Donaldem Trumpem, gdy Donald Trump próbował zniszczyć osiągnięcia armii ukraińskiej i ukraińskiego przemysłu na wojnie przez swoje postępowanie, a Polacy nie rozpoznawszy, a konkretnie prezydent Duda, nie rozpoznawszy układu sił, i nie doceniając tego, co Ukraińcy mają, próbował go przekonywać do rzeczy, które są absolutnie szkodliwe dla Ukrainy. No myślę, że to nie jest dobra polityka, ani właściwe wypozycjonowanie się. No nic dziwnego, że Zełenski tak się zachowywał, reagował, bo rozpoznał wcześniej to, jakie ktoś ma rozpoznanie w ogóle sytuacji. No muszę to brutalnie powiedzieć, tak? To Polska popełniła kilka głębokich błędów w relacji z Ukrainą.
Ale też popełniła bardzo dużo pomocy, nie tylko tej humanitarnej, ale też tej wojskowej.
Głębokich.
Ostatnio ukazał się raport, który konkretnie przedstawia, jaka skala była pomocy i przekazania sprzętu. No tutaj nie możesz zamknąć na to oczu i uszu.
No i dobrze, i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, że Jarosław Kaczyński podjął tą decyzję.
300 czołgów to jest realna pomoc.
No tak, ale co, ale
Znaczy, czy nie uważasz, że my pozwoliliśmy Ukrainie przetrwać w tej pierwszej fazie wojny?
pomogliśmy tak, ale generalnie Ukraińcy to zrobili. I wdzięczność nie jest walutą w stosunkach międzynarodowych. Nauczmy się w dwie strony, żeby to było. Bo zawsze, momencik, bo zawsze, Pani Karolina, bo zawsze się dyskutowaliśmy, że Anglosasi nie przyszli nam z pomocą, a mieliśmy taki wysiłek.
No dobrze, ale jeśli by Ukraina nie dostała na czas tych czołgów i tego...
I wdzięczność nie jest walutą. I tak samo w drugą stronę, gdy daliśmy Ukraińcom, a Ukraińcy potem zobaczyli, że swoje sprawy mogą załatwiać bezpośrednio z Niemcami i bezpośrednio ze Stanami, bo my nie mamy autonomii strategicznej i nie w Warszawie zapadają decyzje o tym, czy Jasionka działa, co mówił zresztą prezydent, czy o tym, czy co z rakietami, które spadają na terytorium Polski. To Ukraińcy nie musieli się z nami liczyć. Sami sobie to zrobiliśmy. Przestańmy obwiniać wszystkich dookoła. I oczekiwać, że co? Albo na przykład jak Zełenski teraz odpowiedział, że to jest bardzo znamienna reakcja. We wrześniu, gdy te drony leciały nad Polską, jak Zełenski powiedział, że Polska nie ma tak jak Ukraina nowoczesnego systemu detekcji. Bo nie ma. Ale oburzenie. W ogóle powinien przepraszać nas. Bo
Nie no, powinien poinformować nas o tym, że te drony zmierzają w naszą stronę, bo wiedział.
wielcy Polacy wydają pierdyliony i oczywiście na pewno mają lepsze niż Ukraińcy, którzy są niby biedni. Wyjaśniam, że nie mają. I wreszcie się obudźmy z tych takich dziwnych przekonań. W ogóle ludzie mają takie przekonanie. Polacy nad Ukraińcami, Niemcy nad Polakami, Francuzi nad Niemcami. Kto bardziej na zachód, ten się czuje jakiś lepszy. Nie zawsze tak to działa. Okay? I w tym przypadku też tak to nie działa. Jeżeli chodzi o wojnę, zdolności wojenne i tego typu, naprawdę obudźmy się i wyciągnijmy z tego wnioski. Bo to jest pycha i pycha kroczy przed upadkiem, szczerze powiedziawszy.
Dobrze, to chciałabym jeszcze poruszyć taki jeden ważny wątek tego, co ostatnio ukazało się w Der Spiegel, czyli artykuł, reportaż, śledztwo dziennikarskie ukazujące skalę współpracy niemiecko-rosyjskiej przed rokiem 2014. To jest sytuacja, gdy Angela Merkel Zlecała swojej Bundeswehrze szkolenie rosyjskich żołnierzy po konflikcie w Gruzji, który okazał się no niezbyt komfortowy dla...
Tak, tam był ośrodek w Molino chyba Rheinmetall albo ktoś.
Tak, Rheinmetall wszedł w kooperację rosyjsko-niemiecką i teraz tak, jaka skala zdrady stanu, o jakiej skali zdrady stanu my mówimy i pytanie, czy to nie jest tak, że...
Żadnej. O żadnej. Od razu mówię. Dla Polski to byłaby zdrada stanu i to jest bardzo to okoliczność, którą zresztą podnosiłem i podnosiliśmy w Strategy and Future, że Niemcy tak robią, ale dla Niemiec to była koniunktura geopolityczna, która Niemcy uważali, że była dobra. Dlatego, że współpraca rosyjsko-niemiecka jest ustawieniem fabrycznym geopolityki niemieckiej. Bismarck o tym mówił i Angela Merkel to realizowała i co, nie? Niemcy, przodująca gospodarka, brak zadłużenia, wszystko się zgadzało, tania energia. Co tu się nie zgadzało? To państwom Intermarium, Polsce, Ukrainie się nie podobało. Ale Niemcom się podobało i AfD chce powrotu do tego. Także tutaj nie ma żadnej zdrady stanu i nie ma czegoś takiego jak interes światowy, bo Polacy chcieliby wierzyć, że cały świat stoi po ich stronie i po stronie podmiotowości Intermarium, czyli naszej przestrzeni, cały świat stanie do wojny o nas. Wyzbądźmy się z tych złudzeń. To była polityka niemiecka i Niemcy ją prowadzili tak, jak uważali najlepiej. Nie mają zamiaru słuchać Polaków.
I ta polityka by się udała, gdyby nie to, że Ukraińcy stawili opór Rosji, tak?
Że wygrali pod Kijowem, bo nawet w początkowych tygodniach wojny Niemcy dalej chcieli kontynuować dawną politykę i Francuzi tak samo. Właściwie nawet było to dogadane. Wojna by nie wybuchła, gdyby Putin nie czuł, że Francuzi i Niemcy chcieliby szybkiego upadku Kijowa. To Ukraińcy pod Kijowem pokonali to i zbudowali szansę na podmiotowość. Intermarium i dlatego Zełenski się tak czuje i trwają w tej wojnie. A Duda będzie do niego dzwonił prezydent i mu mówił: ulegnij Amerykanom, bo to tacy dobrzy przyjaciele.
Bo my byśmy tak zrobili, prawda?
Podczas gdy Zełenski widział, że powstrzymywali jego ofensywę na Chersoniu. Widział, że wiązali mu ręce uderzeniami Hajmarsów, tak? Nie, kto ma lepsze rozeznanie sytuacji na temat realnych intencji i interesów? Kto tu jest naiwny, kto nie jest naiwny? No kto? No. I kto tu kogo powinien pouczać?
To był rok 2022, czyli zwycięstwo pod Hostomlem Ukraińców sprawiło, że Rosja nie przejęła kontroli nad Ukrainą.
Generalnie znużenie armii rosyjskiej wokół Kijowa, tak? I na liniach logistycznych. I było bardzo blisko, ale generalnie Ukraińcom się udało i wprowadzili warunki do odwrócenia skutków wojny północnej z XVIII wieku i później jeszcze kontynuacja późnym latem i wczesną jesienią XXII roku pod Charkowem i Chersoniem.
Tak czy siak, mamy sytuację, gdzie Niemcy bardzo dużo straciły na tym, że Ukraina tę wojnę wystała i teraz Niemcy się kończą w dużej mierze, bo oni nie są oparci o nowe technologie, oni przespali trochę ten rozwój. Na skrajnej prawicy wyrasta takie przekonanie, że musimy wrócić do business as usual i konieczny jest reset z Rosją i najlepiej, żeby uciszyć Ukrainę i Polskę. Ty cytowałeś wiele razy słowa Sahra Wagenknecht, tak? To się nazywa polityczka, która nie jest związana z AfD, ale jest jakby z tego stronnictwa AfD. Co ona takiego ostatnio powiedziała, co w tobie zagotowało krew albo co dało nam jakiś nowy pogląd na to, co myślą Niemcy?
To znaczy partie pozaestablishmentowe, jak AfD, mają inną ocenę geopolityczną niż partie głównego nurtu. <clears throat> One uważają, że Europa, w tym Niemcy, nie powinny się poddawać dyktatowi amerykańskiemu, który niszczy przemysł europejski i powinni się dogadać z Rosją, bo to daje dobrą synergię.
Anno Domini 2025.
Oczywiście, że ta wojna jest niepotrzebna i szkodzi Europie, a Amerykanie ją sobie zaimplementowali na kontynencie.
Dogadać się z Rosją. Czyli są za tym, żeby w Kijowie był obsadzony rosyjski rząd.
Być może docelowo po prostu to zaakceptują, ale nie wypowiadają się jawnie, że są za tym.
A.
Bo testem jest bardzo prosty. Test jest to, czy kozacy się utrzymają. Test siły decyduje tylko o takich sprawach, a nie deklaracje. Dobrze, żeby Polacy to rozumieli, że test siły decyduje o tym, czy jest niepodległy Kijów i żelazo, a nie
Rozmowy zakulisowe gdzieś tam w innych stolicach.
ustalenia jakieś, co powinno być, co Polakom się wydaje powinno być.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.